Bogiem troszeczkę tutaj po, podyskutować na ten temat. Natomiast ja wiem, że ta, ta próba już się teraz nam nie uda. Bóg patrzy na nas jako na sprawiedliwych poprzez Chrystusa Jezusa. Całkiem inne spojrzenie ma, tak? Wiemy, że mamy arcykapłana. Jest napisane w naszym Nowym Testamencie większego, który stawia się za mną i za tobą dzień i noc, tak? I my musimy troszeczkę inaczej te sprawy rozumieć, bo ludzie próbują cały czas wiązać Bogu no, ręce, tak? O, stwórzmy tam gromadę ludzi, będziemy szturmować niebo, powołajmy stu modlitewnych wstawienników. Ja mówię, ale po co ty robisz wojnę taką, tak? Jest napisane, że jeden sprawiedliwy. Wiele może usilna modlitwa kogo? Sprawiedliwego. Czy tam jest napisane stu? Nie. Wiele może usilna modlitwa sprawiedliwego. List do Jakuba. Tutaj jest napisane w Księdze Wyjścia. Służcie Panu Bogu, On pobłogosławi twój chleb i wodę twoją. I oddali też choroby spośród ciebie. To jest obietnica ze Słowa Bożego i ona wciąż żyje. Tak? Jeśli ty służysz, ale zauważ kierunek i początek. Służenie Panu. Służenie Panu powoduje, że będzie błogosławione nie tylko twoja żywność, chleb i woda, ale też będziesz miał oddaloną chorobę. Nie będzie też kobiety, która będzie roniła, niepłodnej w twoim kraju. Ja ostatnio właśnie słyszałem, że gdzieś tam wśród świętych kobieta poroniła. Ja mówię, kurczę, to nie jest w mojej Biblii napisane. Święci, jeśli chodzą za Panem, jeśli chodzą z Panem, to obietnica z Księgi Wyjścia jest taka, że nie będzie roniącej, ani niepłodnej, tak? Widzimy też cuda, bo słyszymy świadectwo, że nakładamy jako święci ręce, tak? Nie dokładamy innej rzeczy, tylko rękę i kobieta jest brzemienna, tak? Zaznaczam. Ręce tylko nakładamy, tak? I się otwierają łona. Ja kocham te świadectwa, bo ja w to wierzę. Nie będzie, zobacz, nawet w kraju. I tu jest dodane bardzo ważne zdanie. Liczbę dni Twoich uczynię pełną. Liczbę dni Twoich uczynię pełną. Słowo Boże gwarantuje nam obietnicę, że nie umrzemy przed czasem. Powiedz na to amen.
Amen.
Wielu ludzi dzisiaj boi się śmierci. Boi się zarazy, tak? Boi się już kolejnej fali, która przychodzi. Boi się potem tak, że nie zauważy czerwonego światła na przejściu dla pieszych. I zginie nie na koronę, tylko zginie po prostu przez swoją głupotę, tak? Że jest zdekoncentrowany. Bóg obiecał nam pewne rzeczy w Słowie, że nie zabraknie nam niczego do życia, że będziemy zdrowi, że oddali choroby spośród nas i że liczbę dni uczyni pełną, ale warunek pierwszy, służ Panu, służ Panu. Wcześniej mówił Mojżesz o tym, całym mieniem, całym swoim życiem, całym, wszystkim, tak? Kochaj Boga jak? Z całego serca. Dlatego dzisiaj powstaje wiele nieprawdziwych tez, bo ludzie nie wchodzą pełnym sercem. Jaką cząstkę wsiejesz, taką odbierzesz, tak? Mojżesz wrócił do Pana i rzekł, oto lud ten popełnił ciężki grzech. Tak? Mojżesz poszedł spotkać się z Panem.
A jest napisane, że Izraelici już omamili owego człowieka Arona i wymogli na nim ulepienie złotego cielca. Tak? No, gdzie jest Mojżesz? Poszedł na górę, Pan go tam pewnie zabrał. I w ciągu czterdziestu dni uczynili sobie bogów ze złota. I oczywiście wiemy, że to był ciężki grzech i Mojżesz zaczyna się wstawiać za nich. To jest kolejna modlitwa pokazana jako jedna modlitwa jednego sprawiedliwego. Mojżesz mówi do Boga: teraz racz odpuścić ich grzech. Lecz jeżeli nie, tylko zobacz jego postawę serca. Lecz jeżeli nie, zobacz, jak Mojżesz był wkręcony całym sercem w misję, którą Bóg mu dał do wykonania. On nie robił tego na półśrodek. On powiedział, jeśli nie odpuścisz, to wymaż mnie ze swojej księgi, którą napisałeś. Widzisz? Wymaż mnie ze swojej księgi. On został doprowadzony do tak skrajnych emocji, wstawiając się za lud, że powiedział, jeśli ty nie zlitujesz się nad nimi, to mnie też wymaż ze swojej księgi. Zobaczcie, jak on głęboko chodził z Panem. Nie na darmo o Mojżeszu jest napisane, że to był człowiek najbardziej posłuszny Bogu. Człowiek najbardziej posłuszny Bogu. Tak? On nie dyskutował z Bogiem, czy jak stuknę dwa razy laską, to się może otworzy, czy może mam ją w poprzek obrócić, tak? Widział swoją rękę, którą wsadzał w zanadrze z trądem, tak? Zobaczcie, to jest bardzo ważne na dzisiejsze czasy zarazy. Mojżesz widział obsypaną trądem rękę, tak? Wkładał ją za chwilę z powrotem, była w okamgnieniu zdrowa. Trąd, śmiertelna choroba. W takiej relacji chodził Mojżesz z Bogiem. Rzekł Pan do Mojżesza, tego, kto zgrzeszył przeciwko mnie, wymażę z księgi mojej. Widzisz? Tego, którego zgrzeszył. Teraz zaś idź, prowadź ten lud, dokąd ci kazałem. Mówi tu jeszcze o tym, że anioł pójdzie przed tobą. W dniu nawiedzenia mojego nawiedzę ich za grzech. Czyli ten grzech był chwilowo im odpuszczony, natomiast oni ponieśli konsekwencje. Zaznaczam, to jest Stare Przymierze. My mamy dzięki Bogu Jezusa Chrystusa. Amen.
Amen.
Amen. Mamy Jezusa Chrystusa. Jesteśmy naprawdę w innym miejscu. W innym miejscu. Wyciosał więc Mojżesz dwie tablice, takie jak poprzednie, bo pamiętamy, że tamte w gniewie roztrzaskał. No Mojżesz miał też emocje. Ludzie do mnie nieraz mówią, pastorze, ty masz emocje, ja mówię, bardzo. Nieraz naprawdę pró- próbują mną zawładnąć. Tak? Mojżesz też, tam ktoś chyba stoi, Mojżesz też miał emocje i potrafił roztrzaskać tablicę. Tak? I potem musiał wziąć następne. Wstał wcześnie rano, wstąpił na górę, tak jak mu Pan nakazał, wziął do ręki dwie tablice i stąpił Pan w obłoku, a on stanął tam przy nim i wezwał imienia Pańskiego. Tak?
Błogosławieni ci, którzy wzywają imienia Pańskiego. Wtedy Pan przeszedł obok niego i on zawołał: Panie Boże miłosierny i łaskawy. Widzisz, on znał bardzo dobrze Boga. My musimy znać bardzo dobrze Jezusa Chrystusa, że On jest Bogiem miłosiernym, łaskawym, tak? Nieskorym do gniewu, bogatym w łaskę i w wierność. I tu jest bardzo ważna dla nas wskazówka. Zachowujący łaskę dla tysięcy, odpuszczający winę, występek i grzech, nie pozostawiający w żadnym razie bez kary, lecz nawiedzający winę ojców na synach i na wnukach do trzeciego i czwartego pokolenia. Ludzie często mają niezrozumienie tematu i pytają mnie, a czemu dzieci umierają przedwcześnie, a czemu na raka chorują ludzie? Ja mówię, no tak wynika ze Słowa Bożego. Jeśli ktoś z twojej rodziny parał się jakimiś czarami, magią, okultyzmem, to spowodował na ciebie dziedziczenie pewnych rzeczy. W Chrystusie Jezusie oczywiście, gdy mamy objawienie, możemy przerwać te rzeczy, tak? Moja babcia też zajmowała się jakimiś tarotami i mi się to przypomniało. Ja musiałem spokutować za winy moich przodków. Powiedziałem: Boże, ja Ciebie przepraszam za, za to, że moja babcia w nieświadomości parała się takimi rzeczami. Ja się od tego odciąłem. Powiedziałem: w imieniu Jezusa Chrystusa, moje D N A mnie w ogóle nie łączy z moimi przodkami, tak? Ja się od tego odciąłem, bo wiedziałem, że moc krzyża ma zdjąć, ma możliwość zdjąć to przekleństwo, tak? I ludzie nieraz widzą, a czemu ja mam biedę, a czemu mi się nigdy nie, nie powodzi? Ja mówię, pytaj Ducha Świętego, On ci pokaże, bo jest napisane, On ci przypomni wszystko, tak? I daje ci autorytet do zrobienia porządku. Więc Bóg nas nie zostawił sierotami, amen? Dał nam pełne wyposażenie do tego, żebyśmy te rzeczy od siebie odcinali, jeśli to miało miejsce w pokoleniach, które były przed nami.
Amen.
My przynosimy błogosławieństwo naszym pokoleniom. Nasze dzieci są przez nas błogosławione. Rzekł, jeżeli znalazłem łaskę w Twoich oczach, Panie, racz pójść pośrodku nas, gdyż jest to lud twardego karku. Mojżesz już wiedział, z kim się zmierza, tak? Kogo prowadzi. I za nich się modlił. On się za nich modlił. Większość jego życia, gdy wychodzili z Egiptu. Wiecie, że wyjście z Egiptu, tak, poprzez Morze Czerwone do ziemi obiecanej maksymalnie mogło trwać trzydzieści dni. Maksymalnie. Piechur średnio zdrowy, a wiemy, że oni wszyscy byli w okamgnieniu uzdrowieni, bo gdy tylko wyszli z Egiptu, to jest napisane, że nie było chromych i ułomnych pośród nich. Moc Boża ich wszystkich natychmiast uzdrowiła. Więc piechur może dziennie robić dziesięć do dwudziestu, trzydziestu kilometrów. Szli z dziećmi, szli z dobytkiem, szli ze srebrem i złotem Egiptu, więc na pewno byli trochę bardziej objuczeni. Ale szli czterdzieści lat z prostej powodu, z prostego powodu. Byli ludźmi twardego karku. Jeśli ty nie zegniesz swojej szyi przed Bogiem, będziesz w takim samym położeniu. I Mojżesz o nich musiał się modlić. Odpuść winy nasze i grzechy nasze, weź nas w dziedziczne posiadanie. Tak? Mojżesz znał naprawdę bardzo dobrze Boga. My musimy Go znać.
Dzisiaj ludzie mają cały czas tendencję przypisywania szatanowi mocy, tak? Ja się dziwię, czasami jak z ludźmi rozmawiam, ja mówię, ty czcisz szatana? Mówię, może ty jesteś satanistą. Szatan mi to, szatan mi tamto. I się zastanawiam, czy pentagramu tacy ludzie w domu nie mają. Ja mówię, weź Biblię otwórz, zobacz, że Bóg dał ci autorytet stąpać po wężach, po skorpionach i po wszelkiej potędze nieprzyjacielskiej. Amen?
Amen.
A ludzie mówią, szatan mi małżeństwo rozwala. Ja mówię, nie szatan. Na pewno, znaczy owszem, szatan może rozwala, ale na skutek tego, że gdzieś jest dany dostęp diabłu, tak? Bo jeśli zamkniesz drzwi padlinie, to nie będziesz mieć sępów w swoim życiu. Tak mówi Nowy Testament, tak? Zamykać drzwi i jeszcze dobrze zareglować. Co powiada Pismo? Zmierzamy do końca. Blisko Ciebie jest Słowo. Blisko Ciebie, zobacz, Słowo jest blisko w ustach Twoich i w sercu Twoim. Każde słowo, które wyda owoc, wiemy jedno, że my będziemy sądzeni z wszelkich bezowocnych słów. Jedyny sąd wierzących ludzi odrodzonych z Bożego Ducha czeka nas z rozliczenia i z wybronienia się, tak? Jezus mówi, abyś się okazał sprawiedliwy w sądach swoich, tak? Bo będziemy rozliczani ze słów, które wypowiadamy. I tutaj jest napisane, że te słowa są blisko, one są w sercu. Słowo wiary, które głosimy. I ludzie nieraz nieświadomie uwalniają przekleństwa nad sobą, uwalniają choroby nad sobą, uwalniają dramaty nad sobą. To nawet świat ma już wiele podręczników, jak odnieść sukces w życiu. Ludzie wydają po sześćdziesiąt złotych na książkę, która jest praktycznie napisana w oparciu o objawienie ze Słowa Bożego, że co? Słowo ma moc. Jeśli podchodzisz do jakiegokolwiek tematu w życiu bez wiary, to tak ci się stanie, tak? Bez wiary nie można się podobać Bogu. W ogóle mamy taki werset w Biblii. Ale jeśli podejmujesz się jakiegoś przedsięwzięcia, jakiegoś wyzwania, Bóg jest po twojej stronie, tak? Bo wiemy, że Bóg jest większy i On jest zawsze z nami, to musimy też bardzo strzec tego, co wychodzi z naszych ust i tego, co nam się rodzi w sercu, bo to jest nieodzownie połączone. Zaraz ci to pokażę. Jeśli ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem i w swoim sercu uwierzysz, że Bóg wzbudził Go z martwych, będziesz zbawiony. To jest bardzo ważny werset dla ludzi, którzy jeszcze nie znają Boga. Do zbawienia wystarczy tylko twoje przekonanie, że Jezus Chrystus został wzbudzony z martwych i musisz Go wyznać swoimi ustami Panem. I to jest to wprost wytłumaczone. Sercem wierzy się ku usprawiedliwieniu, a ustami wyznaje się ku zbawieniu. Twoje usta kreują miejsce, w którym będziesz po śmierci, bo Słowo Boże mówi, że przechodzimy ze śmierci gdzie? Do żywota. Jezus mówił, idę wam przygotować mieszkania w domu Ojca i powiedział, że tam jest tych mieszkań wiele. Więc musisz w to uwierzyć, bo inaczej będziesz się bać. Kaszlniesz i już będziesz robić testy z Biedronki za siedem dych, czy umrzesz za tydzień, czy nie. Nie. No musisz się cieszyć, tak? Ale jest dla ciebie obietnica tą, którą czytałem, że masz mieć liczbę dni pełnych, że nie odejdziesz przed czasem, tak? Więc ustami wyznajemy wiele rzeczy. I zobacz, Jezus to tłumaczył wprost.
W Ewangelii człowiek dobry z dobrego skarbca wydobywa dobro. Tylko zauważ, jaki człowiek dobry. Człowiek dobry, a zły ze złego skarbca, tak, ze złego wydobywa zło. I Jezus mówi wprost, z obfitości serca mówią usta Jego. Jeśli my przebywamy z ludźmi, to nawet nie musisz mu parzyć jakiejś podwójnej kawy espresso, bo chwilę rozmawiając z człowiekiem już widzisz, co on ma w głębi serca. Amen? Czy to jest człowiek dobry, tak? Czy to jest człowiek pełny plugastwa, przekleństwa, odmowy, plotkarstwa, złorzeczenia, przeklinania? Tacy nie odziedziczą królestwa. Ja dzisiaj mówię, dzisiaj grzech w kościele, ja, ja kocham w ogóle jawnogrzeszników, tak? Nie wiem, Bóg mi dał takie miłosierdzie, że ja kocham ludzi, którzy upadają w jakieś zniewolenia, którzy są tak zwanymi, nie wiem, tam uzależnieńcami, tak? Ja kocham takich ludzi, bo ich grzech jest jawny. Natomiast mam bardzo duży dystans do ludzi, którzy grzeszą w sercu swoimi myślami, tak? I uważam, że to jest osiemdziesiąt procent grzechu dzisiejszego Kościoła. Bo my bardzo szybko oceniamy, o ten tam pił, ten się znowu naćpał, ten tam znowu cudzołożył. Ja mówię, no zdarzyło się, ale ty więcej grzeszysz swoim umysłem i paplesz więcej piekła swoim językiem niż ten człowiek, który wciąż tam wpada i próbuje się podnieść. Słowo Boże mówi, że co mamy robić? Nosić ciężary jedni drugich, tak? Nosić ciężary jedni drugich. Módl się o taką osobę. Grom zwierzchności, które do jego życia przychodzą. Bądź człowiekiem, który z dobrego skarbca wydobywa dobro, tak? Bo z obfitości serca będą mówić jego usta. I tu jeszcze to raz jest chyba powtórzone. Jezus powiedział wprost, nazywając bardzo fajnie swoich słuchaczy, tak? Plemię żmijowe. Tak? Ludzie mówią, ale Jezus był taki malusieńki i taki grzeczniusieńki. Tak. Musisz czytać uważnie Ewangelię. Nie chciałbym od niego usłyszeć takiego określenia. Plemię żmijowe, jakże możecie mówić dobrze, będąc złymi? Tak? Jakże możecie mówić dobrze, będąc złymi? Dobre drzewo wydaje dobry owoc, złe drzewo wydaje złe. I jest napisane wprost, że złe, dobre drzewo tak musi wydawać tylko dobry owoc. Jezus to mówił w konsekwencji modlitwy. Jakże ty, tak, mówisz te rzeczy, a potem oczekujesz zbioru w swoim życiu. Dobrego zbioru. Nasze usta kreują naszą rzeczywistość, czy wobec nas, czy wobec innych ludzi. My musimy te słowa mieć wyryte w naszych sercach. Musimy mówić dobrze, dobrze, tak? Ale bowiem z obfitości serca mówią usta. Drugi raz mamy to zaakcentowane. Dobry człowiek wydobywa z dobrego skarbca dobre rzeczy, zły ze, złe, ze złego skarbca złe rzeczy. Czyli my mamy skarbce i dobre, i złe, ale wierzący człowiek musi brać nad tym autorytet i wydobywać tylko dobre rzeczy ze swojego skarbca, bo będzie z tego zbierał. Powiadam wam, że z każdego nieużytecznego słowa, które ludzie wyrzekną, zdadzą sprawę na dzień sądu. Taki sąd czeka wierzących.
Taki sąd, tylko taki, nie z powodu grzechu. Bo grzech został przybity do krzyża. Amen? I list do Rzymian tłumaczy wyraźnie, że grzech nad nami nie panuje. Spoważnieliście, widzę. Ale na podstawie słów będziesz usprawiedliwiony i na podstawie słów swoich będziesz potępiony. Widzisz, co będzie powodowało twoje usprawiedliwienie i potępienie? Słowa, które dzisiaj mówisz, słowa, które dzisiaj wypływają z twojego serca na temat twoich bliźnich, twoich przyjaciół, twoich nieprzyjaciół, tak? Masz miłować nieprzyjaciół, tak Jezus uczył. To jest jedyny, najpoważniejszy sąd, który będzie czekał wierzących. Co robić? Prosta rzecz. Pokutować, związywać, poprosić Ducha Świętego, żeby ci przypomniał, ile złorzeczeń, przekleństw wysyłałeś w eter, czy wysyłałaś. I pokutować z tego czym prędzej, wiązać, żeby te słowa nie wydały owocu, bo Księga Przysłów mówi wprost, śmierć i życie są w mocy języka. Kto nim zyskuje przyjaciół. Widzisz, kto nim zyskuje przyjaciół. Lepiej zyskać przyjaciół w życiu niż mieć wrogów. Amen?
Amen.
Zgadzacie się z tym? Jezus uczył, nakarm, napój go, tak, ubierz go. Zobaczysz wtedy, jaką będzie miał postawę serca. Nasza Biblia uczy, że zło mamy dobrem zwyciężać, tak?
Amen.
Zło dobrem zwyciężać. I tu jest bardzo ważny wskaz, że w mocy języka mamy wszystko. Możesz zyskać przyjaciela, a możesz zagrzebać czy brata, czy siostrę w Chrystusie, tak? Możesz go za życia pogrzebać. Miejmy nad tym bardzo takie zrozumienie tych rzeczy. Jeszcze chyba mam ostatni fragment. Bardzo blisko Ciebie jest słowo w Twoich ustach i w Twoim sercu, aby się czynił. Widzisz, jest po raz, to jest właśnie ten odnośnik, który jest w Rzymian zaznaczony. List do Rzymian się powołał na to, że bardzo blisko jest słowo. Ono jest w naszych ustach, w sercu, aby się czynił. I Bóg mówi wprost, patrz, kładę dziś przed Tobą życie i dobro oraz śmierć i zło. Gdyż ja nakazuję Ci dzisiaj, abyś miłował Pana Boga Twego, chodził Jego drogami, przestrzegał Jego przykazań, ustaw i praw, abyś żył. Widzisz, ale wszystko w Biblii, w Słowie Bożym jest warunkowe. Jeśli chcesz widzieć przełomy, jeśli chcesz widzieć cuda w swoim życiu, musisz stosować się do tego, co Bóg mówił już do Mojżesza. Musisz miłować Boga. Jezus oparł to na miłości Boga z całego serca, z całej myśli i z całego rozumu. To będzie powodowało, że będziesz się trzymał Jego dróg. Tak, jeśli kochasz Boga, to będziesz szedł Jego drogą. Jest napisane, że człowiek jest niewolnikiem tego, co czyni w swoim życiu. Jeśli czemuś ulega, to jest tego niewolnikiem. Jeśli ty ulegasz Jezusowi Chrystusowi, to On ciebie nie wyprowadzi na bramy piekła. Amen?
Amen.
Musisz chodzić, musisz trzymać się Jego, tak? Musisz przestrzegać Jego słowa. Wtedy będziesz się rozmnażał, będziesz miał błogosławieństwo w każdej ziemi, tak? Ale jeśli się twoje serce od Niego odwróci, nie będziesz słuchał, jeśli dasz się odwieść i będziesz oddawał pokłon innym bogom oraz im służył, to oznajmiam wam dzisiaj, że zginiesz i niedługie będą dni wasze na ziemi. To ostatnio tłumaczyłem. Ręka Boża, jeśli nas zaczyna być ściągana, to jest odsłonięta na przeciwnika, tak? Więc nigdy nie pozwól sobie, żeby za daleko się odsunąć od ręki Bożej, która jest nad nami, bo ona daje nam ochronę, tak? Bóg chce nas chronić, chce nas strzec, chce nam błogosławić, chce dawać nam liczbę dni pełną, ale jeśli będziemy mieli omamione serca, to jest wprost w Słowie Bożym napisane, że możemy zginąć, może się nam coś złego stać i możemy nie dojść do ziemi, którą Bóg daje nam w posiadanie. I to jest napisane, biorę na świadków, tak, przeciwko wam niebo i ziemię. I jeszcze raz jest zaznaczone, położyłem dziś przed tobą, tak, życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo. I Bóg sam dodaje, wybierz przeto życie, abyś żył ty i twoje potomstwo. Od dzisiejszej twojej relacji z Bogiem zależy życie twojego potomstwa, twojego całego domu. Rozumiemy to? Ty dzisiaj ustanawiasz Królestwo Boże w swoim życiu. Miłując Boga, słuchając Jego głosu, lgnąc do Niego. Do Boga trzeba lgnąć. Tak? Nie możesz do Boga przychodzić, gdy tylko ci się kolano powinie. Ty musisz przylgnąć do Niego. Kiedyś o nasz brat Jurek mówi, Adam mówi, ja ciebie kocham za to, że ty do Boga się przykleiłeś jak rzep do psiego ogona. Ja mówię, spodobało mi się to określenie. Ja mówię, wiesz, że masz rację, bo ja faktycznie jak go poznałem, to tak do niego przylgnąłem jak właśnie ten rzep i się nie dam oderwać, tak? Koń mi mnie nie oderwał, abyś mieszkał na ziemi, którą Bóg przysiągł. A za Abrahamowi, Izaakowi, Jakubowi. Wszystko jest zależne w Słowie Bożym. Bóg daje autorytet. Bóg daje nam władzę, tak, bo będzie potwierdzał nasze słowo znakami, ale wymaga od nas całkowitej, całkowitej uległości z miękkim karkiem, z zależnością od Boga. Tak? Tyle słowa na dzisiaj. Będziemy się modlić, abyśmy widzieli przełom.